Hej.
Halo?
Tutaj.
Gdzie my jesteśmy? Ej, Szymon.
Co?
Poczekaj. Dobra. Mam tu chyba niewytłumionego USP-ka.
Czekaj, ja cię nie widzę za bardzo.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
O, jesteś, widzę cię.
O, jest soczek. Ej, chodź. Co my tu mamy biszkopt?
Ciasto, no.
Ej, patrz. Kurde, jakieś menele tam chodzą.
Chodź, idziemy.
Te drzwi są zamknięte. O, mam nożyk. Mam nożyczkę, dobrze. O, weźmy sobie.
Wiesz co, ja mam tylko latarkę.
A, tam.
Czekaj, zmniejszę trochę ten. Dobra, idziemy. Zmniejszyłem. Czekaj, trochę cię nie widzę, to sobie powiększę. O. Nie, chodź, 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 chodź. Idziemy. Otwarte okno.
Broń. Okidoki.
Włączone. Dwa kubełki.